Witamy serdecznie. Mam na imię Mariusz, to moja mama Grażyna i w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy zrobić, pokazać.
Pokazać, jak się robi pierogi z mięsem i z kapustą.
Zgadza się, dokładnie.
Tak.
Zaczynamy. Do przygotowania pierogów użyjemy następujących produktów.
Tak.
No.
Do ciasta to będzie mąka.
500, tak? Bo ja tak widzę.
No, w zależności może być tortowa, tam zależy kto lubi.
No dobrze. Jajeczka.
Dwa, w zależności od ilości pierogów, a akurat u nas jest duża rodzina, no to musimy wziąć na pół kilo mąki, no to starczy tak na dwie osoby, to będzie gdzieś
Mhm. A na ile osób starczy tak mniej więcej? No, to tu kilo to 4 osoby spokojnie, tak?
cztery osoby spokojnie.
No.
I jak będzie połowa mąki, to jest jedno jajko.
Aha.
A my więcej robimy, no to dwa jajka, bo od ilości mąki.
To dwa jajeczka. Dobrze.
I do tego potrzebny olej i woda ciepła.
Mhm. Ciepło.
Nie gorąca, tylko ciepła, dobrze ciepła. I szczypta soli.
A po co ciepła? Dlaczego tak?
No żeby olej dobrze się połączył z mąką, z ciastem, bo zimna woda olej nie pochłania, nie?
Aha, z ciastem, tak? Mhm.
No.
Super. No teraz co? Teraz do farszu, tak?
A do farszu potrzebne jest, my w tej chwili używamy mięsko wołowe, które będzie obgotowane do rosołu i kapustka kiszona.
Mhm. Mhm.
Tak, no, to na pół kilo, na pół kilo przypuszczalnie mięsa, to tak gdzieś dobre pół kilo kapusty kiszonej.
To jest pół kilo więcej będzie tego, nie? Mniej więcej. Mhm. Mhm.
O. No i słonina to będzie, żeby omaścić, znaczy omastę tak zwaną do tego farszu.
Zrobić łomastę, jak to mówią. Do farszu.
To potrzebne.
I potem na zewnątrz tych pierożków jeszcze, tak?
Tak, tak, i na zewnątrz, i do wewnątrz.
Mhm. Mhm. Gotowie?
I do tego będzie cebulka do farszu, bo będzie przysmażana.
A cebulka do farszu? Mhm. Powiesz, nie?
No i w pierwszym rzędzie będziemy obgotowywać kapustę, żeby ona była miękka i mięsko rosołowe.
Mhm. Mhm. Mięso. A później ciasto będziemy robić.
A później będziemy ciasto, bo musi ten farsz jak się skręci, to trzeba, on musi trochę stężeć, żeby nie był taki.
Mhm. Rozumiem. A to trzeba wycisnąć wcześniej, czy zależy?
To się wyciśnie już po ugotowaniu.
Aha, rozumiem.
Po ugotowaniu. Taka kapusta jaka jest, to się wrzuca do wody, a później się ją wyciśnie i będzie miała ten smak taki, jaki potrzebny. Bo jak się wypłucze wcześniej, to jest za mdła. No.
Dobrze, no to co? No to do garów.
Dajemy do garnka. I wrzucamy mięsko. Tak.
I na tym można dołożyć sobie porcję rosołową czy kurczaczka i wtedy wychodzi nam świetny rosół królewski.
Królewski.
Do wody włożyliśmy to mięsko, te wołowe.
Tak? Te wołowe.
Może być pieczeniowe, może być szponder, bo cokolwiek wołowego.
Cokolwiek wołowego. Mhm. Mhm.
No i dajemy tam listek, ziele. Oczywiście trzeba dać sól, bo to nie może być,
Dobrze, ile soli? Łyżkę? Może pół.
o tak wiesz, półtorej łyżki.
No. No dobrze. Ile to się gotuje?
W zależności, no to gotuje się dotąd, aż będzie mięsko miękkie.
Tak mniej więcej pół.
No, godzinę, półtorej, no.
No. Dobra. A następnie co? Teraz i kapustę.
I kapustę trzeba też obgotować, to proszę wrzucamy tutaj do garka.
No.
Trzeba troszkę wody wlać, bo jest za mało, żeby tak przykryło to, żeby przykryć tą kapustę i niech się ona gotuje.
No to ja teraz się na coś przydam. Dobrze.
Tak samo mięso i to.
Tak, żeby przykryło, tak?
Tak, tak, ciepłą wodę lejemy.
Ciepło leję, dobrze. O, przykryło. No i co? I do gotowania.
No tyle.
Mama powiedziała, <laughs> że mniej więcej po pół godzinie.
Tak, odcedzamy kapustę kiszoną na cedzak, żeby ostygła.
No. Okej, to wlejemy. Odcedzimy.
Tak, dajemy na cedzak.
No co, ma obciec tak sobie spokojnie, sama.
Tak. No o, tak, można ewentualnie, jak komuś bardzo się spieszy, bo my mamy jeszcze czas, bo mięsko się gotuje, po prostu troszeczkę przelać zimną wodą, żeby było, żeby nie parzyło, jak będziemy troszeczkę.
Mhm. Ale troszeczkę.
Po przestygnięciu kapusty obgotowanej wyciskamy ją z wody
Ręcznie, tak?
ręcznie, tak. No.
O.
W międzyczasie, zanim się ostudzi kapustka, zanim to mięsko wyciągniemy i skręcimy, możemy sobie przyszykować słoninkę, tłuszczyk do omaszczenia tego farszu.
Mhm. Mhm.
To kroimy drobno słoninkę, tak drobniuteńko, nie nerwowo,
Aha. Drobniutko, tak? Nie nerwowo.
nie nerwowo, bo po paluchach idzie.
I co?
No tak, za dużo nie trzeba, taki mały kawałeczek.
Ile tego? Jeszcze?
Jeszcze tak ze dwa takie te trzy. Starczy, starczy.
To mniej więcej tak tego tłuszczyku. Nie za dużo, żeby to nie było zbyt tłuste, ale musi się to wszystko zlepić.
I co? Na patelkę.
Tak, dajemy na patelkę słoninę.
A później cebulkę, nie? Pierw przygotujemy cebulkę, tak?
No, tak, i słoninkę stawiamy na...
Aż się rozpuści, to wiem.
A się roztopi.
A potem cebulkę.
A dopiero później cebulkę.
Tak.
No
Żeby nie zrobić tego błędu, bo to będzie cebulka wyciągała
nie można zrobić tego błędu, żeby słoninę razem z cebulą dać, bo to...
Tak. Ona będzie wchłaniać cały czas tłuszcz i te skwarki się przypalą.
Oczywiście, oczywiście. Najpierw się musi słoninka wytopić i dopiero się daje cebulkę. I też drobniutko proszę kroić.
No to co, teraz słoninka do przetopienia.
Tak.
Jak się przetopi, to dorzucimy cebulki.
Tak. No do wytopionej słoninki dodajemy cebulkę.
Tą, co wcześniej przygotowaliśmy, tak?
Tak, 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 tak.
Dobrze, no to już. O.
No i ona ma się tak ładnie, tak leciutko tylko udusić, zarumienić, żeby nie była przypalona.
Takiego złocistego koloru, tak?
Taki właśnie, żeby była taka przeźroczysta.
No.
No. No już w tej chwili wystarczająco jest zeszklona, nie musi być bardzo przyrumieniona, żeby...
O. Odstawiamy, tak?
I odstawiamy, po prostu wyłączamy i niech stoi.
Na bok.
Aż będziemy kręcić kapustkę i mięsko. Pokrojone na mniejsze kawałki mięso, ugotowane fajnie.
Aha.
Proszę włożyć do maszynki.
Do maszynki i przekręcamy.
Tak, i tak, tak. Najpierw mięso.
<laughs> No. Chwila.
No.
No.
No i teraz będziemy kręcić kapustę.
Aha. Tuż po mięsie.
Tak, tuż po mięsie.
Wkręcamy w maszyneczkę kapuchę.
No,
A, momencik, żebym sobie paluszków też nie skręcił.
no i skręcone mięsko z kapustą dajemy do większej miski, żeby to wyrobić.
Aha. Łączymy.
Tak. Dajemy ten tłuszczyk.
Tą cebuleczkę, tak?
Tak, cebulkę przysmażoną.
Cebulkę.
Tak. Proszę tam pokazać.
I co? Mieszamy to.
Tak.
Ręcznie?
Nie, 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 to raczej nie.
Łyżką. Trochę pieprzu.
Czekaj. Pieprzu. Zależy, jak już ktoś lubi pikantnie, to proszę bardzo.
No to chyba zależy indywidualność
To już smakowo to se każdy już dopasuje, oczywiście.
smaków indywidualnych. I sól.
I soli.
Stop. Klepkę zrobię.
Teraz tak, zmieszaliśmy składniki.
Tak.
I teraz co, rączką?
Trzeba oczywiście czyste rączki.
No to do siebie.
Fajnie to wyrobić, żeby się to tak fajnie...
Aha, w jedno ciasto takie jakby, tak?
No, no, no.
W jednolitą masę.
Bo się wtedy lepiej ta kapusta, wiesz, rozprowadzi.
Aha.
Bo łyżka to jest łyżka, nie? A ręka to tam trochę, wiesz, lepiej wyrabia. Kapustę dobrze tak Tak wyrobiony farsz wstawiamy na minimum pół godzinki do lodówki, żeby stężało. Wtedy lepiej się nabiera na pierogi.
Aha, że potem lepiej się to lepiej z tego.
No, lepiej się lepi, bo jest tak troszkę stężałe. Teraz jest za świeże.
No to do lodóweczki.
No i do lodóweczki.
To teraz tak. Przystępujemy do zarobienia ciasta.
Zarobienia ciasta, tak.
To czyli tak, mąka.
Mąka.
Dużo tej mąki?
No to w zależności ile osób będzie, prawda?
No niecałe kilo. Dajemy teraz, tak?
No,
Jeszcze, jeszcze.
tak, dla nas no to trzeba dużo, ale jak jest 3 osoby, to pół torebki, pół kilo tak wystarczy tej mąki.
No. No. A tu dajemy prawie całą na razie, tak?
A
Na 4-6 osób.
my dajemy na razie o całe.
No. Dobrze, teraz ja to robię, bo ja to coś nauczę trochę, nie?
Tak, tak, tak.
No, teraz co? Do tego sól.
Do soli.
Mhm.
Tak.
Jajko.
No.
Jedno, dwa. U nas dwa.
No, u nas 2. To jeszcze troszeczkę dosyp najwyżej mąki, bo będzie mało.
Jedno. Dobrze.
A jak na pół kilo mąki, to jedno jajko.
Zgadza się.
No.
I co? Olej? Czy pierw wyrabiamy?
Najpierw olej wlewamy.
Ile tak?
No tak, no ale ze 2 łyżki jak na pół kilo.
Łyżkę? Aha. No to tak, dwie łyżki.
A u nas to tak troszeczkę więcej, bo
No dobrze.
będzie więcej. Gdzieś dosyp jeszcze tego ciasta.
A mąki, tak?
Tak, mąki, bo u nas troszkę więcej będzie.
No, wokół. No prawie kilo już wyszło, no.
No, wystarczy.
Nie żałujemy.
Tak.
No.
I czekaj, łyżką zamieszać troszeczkę, tak.
Okej.
Środek, środek najpierw, bo ci tu wycieknie.
Aha, a dobrze.
No sam środek, żeby to połączyć tak na razie, olej z jajkami.
Mhm.
A tak to jakby, no żeby na zewnątrz nie wypływało.
Żeby nie wypływało na zewnątrz, tak? No.
Jeszcze w miarę tak,
Świetnie. Już taka klucha zrobiła.
no. Jeszcze, jeszcze. Dokładaj mąki tak łyżką.
Cały czas, mamusiu, tropię.
Dobrze. Zdolny jesteś, synusiu.
Staram się. O.
No i teraz możemy dolać ciepłej wody, nie gorącej, tylko ciepłej.
To bardzo proszę mi dolać.
Troszeczkę.
Mhm.
I tak jakby co, to będzie się dolewało wody.
A teraz to już rąsią? Czy jeszcze?
Jeszcze troszeczkę tak łyżką, żebyś taką kluskę taką mieć.
No. I zagarniać trochę tej mąki, tak?
No zagarniać, tak, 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 do środka, tak.
No, dobrze, do środka, do środka. No.
No tak te ręce się oblepią bardzo, nie?
Okej, fajnie.
No, jeszcze można dolać, bo na pewno trzeba będzie dolać. To ciasto ma być takie elastyczne. To już troszeczkę...
I cały czas zagarniamy, tak?
Tak, tak, tak.
Dobrze.
No, spróbuj. No już teraz to będzie można wyrabiać, ale jeszcze trzeba troszkę dolać wody, bo to w zależności od ilości mąki.
Wyrabiać. Mhm. Mhm. Żeby ta woda nie uciekała, nie uciekała.
No to tak sobie rękami weź w środku.
Dobrze. Dobrze, teraz to już powoli
W środku na razie wyrabiaj, tak, i rękami dogarniaj mąkę.
do środka cały czas.
Do środka.
Czy mamusia mi doleje wody?
Tak, doleję ci. Nie tylko do ciasta oczywiście.
Mhm. <laughs>
No, staraj się jeszcze, jeszcze. Okay. No na razie wyrób to. Spróbuj taką kulkę zrobić. Zobaczysz, jaka jest gęstość. A resztę i pokaż. No dobra, czekaj, to jeszcze dokładaj tej mąki tak z boku.
Mhm. Wlepiam ją po prostu w kulę.
No wlepiam już tak, bo trzeba wyrabiać. Pokaż. Czekaj, zobaczę jakie. No może być tak jeszcze.
Czy jeszcze nie ten, czy dolać?
A jak będzie coś trochę mąki zostawało, to kapkę wody i to wszystko zabierze, nie?
Mhm.
Po prostu ciasto trzeba wyczuć, żeby było elastyczne.
A jak teraz? Czy jeszcze wody?
Nie, już bym nie dawała. Znaczy, czekaj, czekaj, czekaj.
Mhm.
O to, co jest tu, bo będzie źle wchłaniać to troszeczkę, ale dosłownie tak kapeczkę, aby...
Mhm. To sobie patrz, taka szklanka starczyła na takie kilo mąki, powiedzmy, taka.
No tak, żeby tak, tak. No, czekaj jeszcze troszkę.
O.
No to żeby się po prostu...
To polej mi, ja to sobie zrobię. Nie bój się, mamo, ja tu jestem od wygniatania ciasta.
No.
O.
Bo jakbyśmy zrobili ciasto tylko na jajkach i na oleju, to by po prostu było bardzo twarde. I dlatego dolewa się stopniowo tej wody tak, żeby to było takie elastyczne ciasto.
Mhm. A jak tak się przylepia to trochę, to co, posypać mąką?
No to troszeczkę pokażę, jakie to jest. No może być, tylko czy...
No mi się zdaje, że tak.
A jakby coś, to takim nożem troszeczkę zgarnij.
Ojej.
Pokaż, ja zobaczę, jakie jest. No, tak, żeby się fajnie, o, może być. Teraz trzeba bardzo dobrze je wyrobić, tak żeby było gładkie to ciasto. Dosyć to tak troszeczkę schodzi, ale
Mhm.
musi być takie elastyczne, gładkie ciasto. Bo teraz to jest taka klucha. Tutaj to wszystko tak ładnie zgarnywać.
Z paluszków też trzeba, nie?
Tak, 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 oczywiście.
Rozumiem.
Na chwileczkę odejdę.
No. Tak wygniecione ciasto dzielimy na 4, nie?
Tak.
Bo mamy małą stolnicę, tak?
No bo, no właśnie, czekaj tak. Daj na pół i później, o, dobra, dobra.
No dobrze. Raz,
I po kawałku. Dobra, nie musisz tak kroić.
dwa, trzy, cztery.
Dobra.
No to te trzy odkładamy.
Odłóż sobie to na bok.
No. Co?
I lekko, lekko posypujemy, lekko, tak.
I teraz podsypujemy.
No i wałkiem teraz.
Wałeczek.
Wałeczek, proszę bardzo. Tak równomiernie, żeby było jednakowa grubość. Dobra, teraz sobie odwróć ciasto i z tej strony troszkę posyp, tak leciutko. Dość. No.
No, ładnie się rozciąga. Widzę.
Od środka tak jeszcze. O, dość. I teraz tak troszeczkę, nie za dużo tej mąki,
Mhm.
żeby ta była pod spodem z tą mąką, a wierzch ma być...
Aha, nie posypywane, tak?
Nie, bo nie zlepisz. Tak, nie posypywana, jak najmniej mąki, bo jest ciężko.
No i co, teraz użyjemy pewnych urządzeń, tak?
No pokaż, ja zrobię tym, a ty zrób tym.
A ja zrobię przy pomocy szklanki.
O.
Dobra.
Takie.
No i na przykład, jeśli ktoś ma taki malutki, drobny przyrząd do robienia pierogów, też jest dobra rzecz, bo zaraz pokażemy, jak to wychodzi. Dobra.
A ja jestem zwolennikiem, że trzeba to szklanką robić.
No to dobrze. Ty sobie tak, ja sobie tak. I teraz wyciągnij farsz, proszę. Łyżeczki dwie małe daj.
Dwie małe łyżeczki.
Tak.
Dobra. Jest jedno na razie.
Dajemy tak, na przykład takim przyrządem do pierogów, taki fajny. O, tak się tylko zlepia.
Aha.
I już jest.
Teraz ja spróbuję tym.
No piękne, a ty sobie próbuj ręcznie.
Proszę tu bliżej podjechać, bo to jest bardzo ważne. Tak, jedna taka łyżeczka, tak?
Ale tym to jest tak naprawdę wygodnie robić.
O, tak. I naciągamy. Tu. Ważne, żeby to ciasto było, że tak powiem, wilgotne. Tak mi się zdaje tutaj, nie?
No dlatego się tutaj wierzch nie posypuje mąką, bo inaczej będzie ciężko skleić.
Żeby się lepiło. No. Tak, żeby nie było właśnie tutaj warstwy mąki. Wtedy się fajnie lepi. O, i jaki pierożek mi wyszedł. A można zrobić widelcem jeszcze, nie?
No można, ale jak...
Takie wzmocnienie. O. I takie się tutaj można, o.
Tylko delikatnie, żebyś nie uszkodził.
Takie właśnie zakończenie. Proszę. Chodź bliżej, bliżej. Ja to robię, czekaj. Kuleczkę. Lepimy. Kładziemy na ciasto. Lekko naciągając. I tak, żeby to ciasto tu przypadkiem nie znalazło się między warstwami. O, o.
O tak, jeszcze tak najlepiej robić. Jak się tak ciasto położy, przycisnąć tym środkowym palcem, a tutaj tylko szybko.
O, paluszki. Mama ma większą wprawę, ja to tak wiesz, tak, no i jest.
No oczywiście.
I w tym momencie to ciasto się fajnie zlepi i przez to się nie
No.
rozpłynie w garnku. Po ulepieniu tych pierożków należy je tak właśnie poukładać na takiej ściereczce.
Żeby się nie zlepiło.
I ważne, żeby się z sobą te pierogi nie stykały. Pierogi gotujemy teraz w sumie w gorącej, w gotującej się wodzie osolonej, którą teraz dwie łyżki, nie?
Tak. Ile tam? Tak, na taki garnek dwie łyżki są.
Co najmniej, nie? O.
Tak, dość.
Okej.
No i wrzucamy. Z tej ilości, co była tych pierogów, na taki garnek to raczej połowę tych pierogów.
No, żeby nie było za dużo.
Żeby się po prostu nie skleiły, żeby się tak luźno gotowały.
I trzeba mieszać, tak?
Tak, mieszać, mieszać, tak oczywiście.
Drewnianą łyżeczką.
Tak. Bo jak się da za dużo, to one się mogą, no nic się nie stanie, ale się długo gotują. Niepotrzebnie.
To mama wrzuca, a ja obserwuję.
Tak, ale od czasu do czasu pomieszaj,
No to dobrze, pomieszać.
żeby się nie skleiły.
Trzeba kręcić. Gdy pierogi wypłyną.
Jak wypłyną i zaczną się gotować, bo musi zacząć bulgotać woda, gotować się, to tak do 5 minut.
Aha.
5 minut mają się tak na takim wolnym, żeby to się ta woda gotowała, nie?
Na takim wolnym ogniu, tak?
Bo to w tej chwili tylko wypłynęły.
I po 5 minutach na talerzyk.
Po 5 minutach.
Pierogi są już gotowe. I co nam pozostało?
I wspólnymi siłami żeśmy to przekazali Państwu i życzymy smacznego.
Życzyć oczywiście wszystkim smacznego. Buzi. A.
O.